Hopsasa, hopsasa, żółta rękawica. <laughs> U Bacy Bacowskiego, Baca to lubi tak docisnąć.
Się dobrze.
<laughs> Rękawiczki na palucha, co by nie było, kochani. A teraz ich zabieram was nigdzie indziej jak na warsztat, kochani. Na tym warsztacie przygotujemy Góral Burgera. Tak jest, kochani. Bierzemy się za bułeczkę. Świeża bułeczka od piekarza, co by nie było. No i zakrajamy ją. Łowe w ten sposób. Kiedy już ją sobie zakroimy w taki sposób, to ją, kochani, obracamy w ten sposób. Ale zanim ją położymy na tego grilla, zabierzemy się, kochani, za odrobinę masełka. Tak jest, już wam coś się pokażę. Tym masełkiem posmarujemy delikatnie. O, i bułeczkę jedną, i bułeczkę drugą. Proszę bardzo. A teraz ich zabieramy się, kochani, za nic innego jak za wołowinkę. Tak jest. Ugnieść ładnie, elegancko, co było, żeby nie było. Tak jest, tak jest. I bierzemy masełko i smarujemy delikatnie masełkiem. Ło, w ten sposób. I wołowinkę, cyk. Mamy to, kochani. Teraz ich zabieramy się za boczek. Za boczek, kochani. Patrzmy na te nasze bułki, bo wiecie, to się szybko może przepalić. A nie powinno nam się przepalić. A teraz ich zabieramy się, kochani, za nic innego jak za nasz boczek. I bierzemy boczek, kochani. Hopsasa, hopsasa, jest i baca, jest i prawdziwy boczek. Tak jest. A boczek, kochani, kładziemy nigdzie indziej. Jak też tutaj na grilla. Odwróćmy tą bułeczkę, popatrzmy na to, co by nam się nie popaliło, co by się nie przypiekło, co by się nie spaliło, co by się nie podtopiło. <laughs> A teraz ich deska do krojenia. Cyk. I nasz boczek. Tak jest. Solidny, fajny plasterek. Nie za gruby, nie za cienki, taki, co by elegancko do siebie doszedł na tym grillu. Damy mu dwa takie boczki. Tak się robi burgery, kochani. Tak jest, tak jest, tak się robi burgery. Patrzmy na te bułeczki. Elegancko jeszcze ją dociśnijmy troszeczkę. Popatrzmy na drugą bułeczkę. Ładnie, elegancko. Placek ziemniaczany, przewróćmy go. Hopsasa, jest. Mięska, kochani, absolutnie nie dociskamy. Pamiętajcie, jak dociśniecie mięsko, wyciśniecie z niego soki. Jak wyciśniecie soki, to nie zrobicie burgera, tylko zrobicie podeszwę podaną w świeżej bułeczce. Także uważajcie na to, dobra? Pomidor, ogórek, wiadomo, już jest przygotowany, już nacięty, już pokrojony. Sól. Sól dajemy na wołowinkę dopiero na samym końcu, kiedy kończymy grillować, a nie podczas gotowania, żeby wołowina nam nie stwardła, dlatego że wołowina, kiedy jest wyłożona na grillu, to ona, kochani, dochodzi do siebie elegancko, ładnie zamyka się w sobie, soki są w środku. Na koniec delikatnie sypiemy do smaku, obracamy na minutkę i jedziemy z tym światem dalej. Tak, hopsasa, tam pozdrawiam osobę, która mnie nagrywa, to kochana moja Gaździnka, hopsasa, hopsasa, bułka, ha, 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 baca tutaj tańcuje, za to bułka się pali prawie. Jest elegancko, obracamy na drugą stronę, nasz boczek obracamy. O, w ten sposób, nie róbcie tego gołymi rękoma jak baca. Hopsasa, bo jak taka gumowa rękawica przyklei się do palucha, to ból niesamowity będzie. A po co to komu, po co to komu? Sałata karbowana albo sałata rwana, jaką chcemy, taką damy, kochani. Popatrzmy teraz na nasze mięsko. Elegancko dochodzi do siebie, elegancko, jeszcze się trzyma. Tak jest, tak jest. I co, hopsasa?
Mamy to! Ho, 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 ho! Tak jest, kochani, tak jest! No a teraz, kochani, jak już daliśmy boczek, to należałoby dodać, kochani, prawdziwej kiełbasy. Bez pazura, bez kopyta. Więc zabieramy się taką kiełbaskę. I tą kiełbaskę, kochani, też zakroimy. Cześć, witaj się pięknie. Ho, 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 ho! I zabieramy się za kiełbasę. Zacinamy jeden plaster, drugi plaster, trzeci plaster. To nam storczy, kochani. To jest kiełbasa bez pazura, bez kopyta. Tak jest. I kładziemy to też tutaj, kochani. Ładnie, niech do siebie pyrka, niech do siebie dochodzi. A my w tym czasie patrzymy tu z zbliżenia tą wołowinkę. Niech ludzie zobaczą, tu w tym miejscu pokażę nie paluchem, a pokażę nożem. O, tu w tym miejscu widzicie, jak ten sosik ładnie, sosik, sok z wołowinki nam się ładnie wyrabia. A tutaj, kochani, nasza kiełbaska, ładnie bułeczkę możemy obrócić z powrotem na drugą stronę. O, w ten sposób. Używamy, kochani, jogurtów naturalnych, czyli normalnie przerabianych, a takie jogurty przerabiamy i taki jogurt mamy przygotowany, zaraz wam pokażemy. To jest świeży czosnek, kochani. Gnieciemy, mielimy, kręcimy, jogurt naturalny i oczywiście grama majonezu nie dajemy. Nie dajemy, co by ten burger był taki, wiecie, bez dodatku majonezu. Sos robimy na gęstym jogurcie, a wędzoną śliwkę, kochani, oczywiście. Hopsasa! Jest i rodzinny Fanex. Tak jest. Jedziemy, kochani, jedziemy, jedziemy. Ładnie nam to puchnie, ładnie nam to rośnie, jak widzicie, elegancko to już się wszystko bardzo ładnie zamyka. Sok wychodzi już od wierchu tej naszej wołowinki. I to jest ten moment, kochani, kiedy już to syczko zamyka się w środku. To jest ten moment, kiedy powinniśmy już delikatnie zaciągnąć to solą. Więc ja pozwolę sobie zabrać sól. I voilà. Delikatnie solą. O, w ten sposób. Tak jest, kochani. I tą solą to zamykamy. I obrócimy go na drugą stronę. Hopsa, sa, baca, będzie burger. A kto go zje? To baca go zje, baca go zje, bo baca jest głodny, to będzie mój pierwszy burger w tym roku. Bo zapiekanek to zamiast już zjadł tyle. Ale na burgera nie ukrywam, że smaka miałem. No więc zabieramy się za nasze mięsko. Obracamy je jeszcze raz. Bardzo ładnie to wszystko dochodzi. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Koloru nabrało apetycznego. Nie będę dociskać tej wołowinki, bo nie chcę wyciągnąć z niej soków. I powtarzam, podkreślam jeszcze raz. Jak położysz mięso na gorącego grilla, na gorącą patelnię, na gorącą blachę, nie śmiej tego ruszać. Zostaw, niech to poleży te dwie, trzy do czterech minut i następnie obróć. Ale nie dociskaj tego, bo to... <clears throat> Wiecie, o czym mówię. No właśnie, no właśnie. Zabieramy się za naszą bułeczkę, przygotowujemy się do składania naszego burgera. Obracamy w ten sposób i zabieramy się za nasz jogurcik. Za nasz sos naturalny, który sami wyrabiamy, a tak to wygląda. Ładnie, widzicie. To są sosy. I teraz się, kochani, taką łychę sosu. Cyk. Bardzo proszę. Łowić w ten sposób. A na to syczko, kochani, sałata nasza karbowana. Posarpiemy ją jak reksioboczek. Ułóżmy na wierch. Ładnie w ten sposób. Zabierzmy się za naszą wołowinkę. No pięknie to syczko wygląda. Apotycznie to syczko wygląda. Teraz na to syczko nic innego jak wędzona śliwka.
A właśnie, nie za dużo, bo wędzona śliwka jest bardzo mocna, żeby nie zepsuć całego smaku. I na to syczko, kochani, terasik. Hopsa, sa! Pomidorek jest. Jest, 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 jest. Kiełbaska ładnie, elegancko przeciągnięta, dobrze utrzymana, bym powiedział. Boczek w towarzystwie kiełbaski, bez pazura, bez kopyta. No i kochani, kolejny plastereczek naszej kiełbaski, a na sam wierch jeszcze raz boczunio. Jest cacy? Jest cacy, bo u Bacy słyszałem, że jest cacy. I na to syczko, kochani, jeszcze raz. Dodajemy, kochani, jogurcik naturalny z dodatkiem czosnku. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Tak to powinno syczko wyglądać. No i na to syczko nic innego, kochani, jak nasz łoscypek. A zabieramy się za łoscypka, kładziemy go dosłownie na chwileczkę. Możemy na spód burgera położyć jeszcze bunc, bo tak robimy. Ja natomiast przygotowuję go bez bunca w towarzystwie samego łoscypka i placuszka ziemniaczanego. Placuszka ziemniaczane damy na wierch. O, w ten sposób. Ładnie, cacy, elegancko bułeczkę podgrzejemy, żeby to ciepłe syczko było. Naciągnijmy to syczko tymi tłuszczami. Obróćmy ten nasz łoscypek grillowany o w ten sposób. Zabierzmy się, kochani, za nic innego jak za cebulkę. Bo cebulkę też dodamy do naszego burgera. Rzućmy ją sobie jeszcze o, w ten sposób. O tak, tu jeszcze jakiś kabanosik się trafił. Hopsa, sa, to dopiero będzie Ameryka. Ho, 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 ho. Mamy to, kochani, w ten sposób. Wierch naszej bułeczki smarujemy delikatnie sosem czosnkowym. O, w ten sposób też. Tak jest, tak jest, tak jest. Hopsa, sa. I teraz ich zabieramy się, kochani, za nic innego jak za nasze, na naszą cebulkę. Ładnie, fajnie, żeby nie była za gorąca, żeby nie była zbyt gorąca, żeby była przyjemna, żeby była elegancka, fajnie przeciągnięta yy, pieprzem, fajnie przeciągnięta solą, pod masełkiem klarowana, a następnie grillowana. Tak jest. I na to syczko na wierch, kochani, idzie nasz łoscypeczek w ten sposób. Może być? Może być. A człowiek nie jest taki, co by tego syczkiego nie zjadł. Zamykamy. I voilà. Zerknijcie sami. To jest, kochani, burger. Ładnie zamknięty, ładnie zrobiony, ładnie dociśnięty. I ta nasza, kochani, wołowinka. Jest jak sosek z niej leci. Zobaczcie, kochani. A skapie syczko po grillu. I teraz ich nie jeden by powiedział: kapelusz ze łba zdejmij. Zdejmiesz mi kapelusz ze łba? I patrzcie. Hopsasa! Mm, mm. Pierwszy burger.
Mm.
Mhm. Elegancko, cacy, bo u Bacy je cacy. Radość z pełną gębą przy niego do baca.
Serwetkę?
Ale ludzie mnie znają.
Serwetkę?
Mm.
Serwetkę?
Nie, wytrę się jak zjem. Mówią, że jak się burgerem nie umarzesz, to znaczy, że go nie pojadł.
Szaliczek?
Szaliczek też nie, bo to mój ogrzewacz do brody. Radości, hej!